Siemaneczko widzowie.
Umc, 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 nadal jestem w mudzie, stary, nie?
Właśnie wracam z Ernestem z koncertu i...
Yeah! Ale było, ale...
A, zarąbiście! Widzowie, nie ma to jak niepowtarzalna energia koncertowa. Ej, ty stary, zamawiałeś coś?
Uuu, jakiś komp nam przyszedł?
Co jest?
Mega fajnie, stary. Właśnie miałem coś wrzucić do basenu sobie.
Ej, nie, stary, nie! Czekaj, stary!
No ale jak ty nie zamawiałeś, ja nie zamawiałem, to wrzucamy do basenu.
Stary, no ale musimy to zobaczyć! To jest jakiś MSI, stary, jakiś mega dowalony komp. Dawaj go do środka.
No dobra.
Chwila, może Miłosz coś zamówił?
Ej, ale to mu nie mówmy i przetestujmy, stary.
O, stary, no taki komp. Dobra.
A potem do basenu.
Dobra, stary, najpierw mnie ciekawi, bo tu widzę jest komp, ale co jest tutaj w ogóle? No way! Stary!
Gaming Trio 5070, taka sama jak ja mam.
Stary, przecież to jest najnowsza karta graficzna. Ej, chwila, czemu to jest w naszej chacie? Ej, dobra.
Nie wiem, stary, lepiej nie wnikaj. Wiesz, ile to kosztuje?
Czy to naprawdę jest karta graficzna?
Ej, wiesz, jaką ona ma moc? Patrz, stary.
O! Stary, zrenderowałeś małpę właśnie!
Stary, taką ma moc, możesz zrenderować ją co chcesz!
Ej, tu bez beki jest karta graficzna, widzicie?
Co chcesz!
Co jest, widzowie?
Ej, popsuł się, popsuł się, popsuł się!
Serio?
Do basenu z nim!
Do basenu to dawaj!
Patrzcie na to! Kobe! Haha! A teraz zobaczmy kompa dalej.
Zobaczmy w takim razie, co jest tutaj.
Właśnie, skoro dostałeś taką kartę, to komp też musi być mega dobry do niej, żeby wykorzystać jej potencjał.
Stary, ja już widzę, że to jest jakiś mega kozak.
Oh man!
Stary, to jest jakiś kombajn.
Dobra, co to walić? Mega dobry ten komputer ci przyszedł, stary. Wsadzaj tu kartę.
Stary, ale jakiś mały ogólnie.
Dobra, i jak na tym odpalić gierkę? To do basenu muszę wyrzucić tylko.
Widzowie, dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez MSI. Ta karta graficzna MSI GeForce RTX 5070 12G Gaming Trio, czyli aż 12 GB pamięci VRAM i fabryczne podkręcenie. To jest jakiś potwór. Najmocniejszy procesor od Intela Core Ultra 9 285K. A wszystko to na płycie głównej MSI MPG Z890 Edge TI Wi-Fi, 32 GB pamięci RAM, Extreme 5 RGB od Patriot, chłodzenie AIO MSI MAG CoreLiquid A15 360, a wszystko to zamknięte w tej kozackiej obudowie MSI MAG Pano 110 RPZ. Szok!
Ej, a co to wszystko zasili?
Stary, tym się nie martw. Mamy zapas, bo zasilacz od MSI MPG A1000G ma aż 1000 W, więc jest w stanie zasilić nie tylko ten komputer. I mamy tutaj dużo miejsca na gry i dane, bo jest dysk Spatium M480 Pro o pojemności aż 1 terabajt. Nie mogę uwierzyć, że taki komp istnieje. Cały zestaw od MSI jest po prostu epicki.
Ej, ale dobra, to kiedy to testujemy?
Teraz, stary.
To dawaj!
No dobra, podłączamy go, nie ma czasu. A, jeszcze karta!
Najgorsze w budowaniu swojego komputera jest to, że trzeba po kolei dobierać części, osobno procesor, osobno RAM, kartę graficzną, nie wiadomo, jak to będzie współgrać, a od MSI otrzymujecie w pełni gotowy zestaw do gamingu i o nic się nie musicie martwić, więc wkładajmy kartę i testujmy tego potwora. Do tego całe podświetlenie zestawu, efekty RGB naprawdę robią wrażenie. Wygląda to naprawdę epicko. O, stary jesteś.
Ej, a co tam złożyłeś?
Stary, no zobacz, już kartę włożyłem, patrz, jak to wygląda w ogóle.
O, czyli już działa cały komp.
No i co, odpalamy coś na nim?
No dawaj!
Ej, ale stary... Ej, chwila, zepsułeś kompa
O, o!
Wasz zestaw MSI jest zbyt potężny.
już! Kto to jest?
Jeśli chcecie mnie pokonać, musicie zbudować
Stary, zepsułeś już kompa?
No...
VR Room w swoim domu i wejść do gry.
Kto to jest?
Macie godzinę.
Dobra, zbyt potężny komp, VR room, stary, mamy godzinę, żeby zbudować VR-a!
O kurde!
Pomożesz mi?
No pewnie! Ty idź go przygotowuj, a ja sobie usiądę.
Dobra. Ej, stary, ja w sumie nigdy nie budowałem VR rooma, czy to jest coś jak gaming room?
Co? Jaki VR?
VR room to jest coś jak gaming room?
No, niczym się nie różni.
Dobra, to mam na pewno LEDy, to się przyda.
A, tylko więcej miejsca musisz tu mieć, żeby móc, wiesz, łazić.
Dobra, to stary, tą kanapę na pewno damy tam. Zrobimy tutaj trochę miejsca, żeby można było się ruszać. Ty! Ale ja, stary, w ogóle nie mam VR-a.
Czekaj. Ja akurat jakiegoś miałem.
Stary, nice, masz VR-a. Dobra, elegancko, mamy godzinę. Ej, godzina to jest mega dużo, tylko musimy go w ogóle podłączyć, sparować i... Dobra, do roboty, do roboty, do roboty, do roboty. Jest git. Dobra, załóżmy hełm. O kurde, widać, ej, widzę cały swój pokój. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Wow, widzowie, co jest? Widzę swoje ręce. O kurde, ale bajer. Ej, widzę nawet siebie. Co jest, to jestem ja, widzowie, siema. Subskrybujcie, lajkujcie. Nice. Dobra, a gdzie jest Glitcher? Chwila, miał się ze mną spotkać w VR-ze. Ale zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Tam jest jakieś miasto. Ej, chwila, coś się glitchuje. Chwila, co jest? Ej, wow, jak to możliwe? Ej, chwila.
Witaj w świecie wirtualnym.
Ej, ciebie nie widzę, widzę ciebie tylko w VR-ze, co jest?
Zagramy w małą grę. Spotkaj się ze mną w Night.
Chwila, czy on powiedział Night City? Chwila, czy ja mam wejść do Cyberpunka? Dobra, ale to muszę w takim razie wrócić do mojego kompa. I odpalmy w takim razie Cyberpunka. Jaki w ogóle wielki ekran, dobra. Ja Cyberpunka muszę zobaczyć na własne oczy, jak on chodzi. Wow, zobaczcie, jaki wielki ekran, dobra. Zdejmuję na razie gogle i zobaczmy, jak to wygląda na kompie. Widzowie, przyznam się, Cyberpunka grałem tylko raz. Niestety na moim prywatnym komputerze on chodził dosyć cienko. No jest to dosyć wymagająca gra, więc zobaczmy, jak poradzi sobie z nią ten potwór. Ja się już mega jaram. Dobra, Glitcher powiedział, że mam go szukać w Night City, tylko jak to ogólnie jest możliwe, że on będzie w Night City? On jest jakimś hakerem? Nie mam pojęcia, ale dobra, nie mamy dużo czasu, jeśli chcemy go powstrzymać. I dobra, moje pierwsze wrażenie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda w ogóle. Odbicia świateł, zobaczcie, nawet na ulicy.
Mokra ulica jest, światła odbijają się w kałużach. Zobaczcie przede wszystkim, jak płynnie chodzi ta gra, a jest ustawiona na maksymalne ustawienia graficzne. I zobaczcie, jak płynnie ona chodzi. Tu się coś dzieje. Dobra, to pomijamy. My mamy szukać glitchera, ale sorry widzowie, ale nie mogę się po prostu skupić, bo tak się jeram. Jak pięknie to wygląda. Zobaczcie te efekty świateł, odbicia. Że to wygląda tak realistycznie. Nawet odbicia świateł w karoserii samochodu. Zobaczcie, promienie z lamp się odbijają. No to jest w ogóle poziom realistyczny maksymalnie możliwy. Nie no, coś niesamowitego. Jestem tu w Night City, bo mam znaleźć glitchera, ale mam takie małe przeczucie, że to jest jakiś podstęp. Co ten glitcher robiłby w Cyberpunku? Ale dobra, mam go znaleźć, więc go szukam. Chwila!
Spóźniłeś się.
Co?
Masz ostatnią szansę.
Jak się spóźniłem?
Wróć do VR-a.
Muszę wrócić do VR-a? Co? Ej, chwila! Co się stało? Znowu ty! Ej, oszukałeś mnie, miałeś być w Night City!
Night City ci się nie udało.
Jak to przegrałem?
Znajdziesz mnie teraz w słonecznej Sycylii. To twoja ostatnia szansa.
Dobra, w takim razie daj mi jeszcze chwilę, dobra? Chwila. Znowu to samo. Czy on powiedział w słonecznej Sycylii? Chwila, czy ja mam odpalić w takim razie najnowszą mafię? Dobra, wracamy do kompa. Dobra, chwila. Glitcher powiedział, że mam się z nim spotkać na słonecznej Sycylii. To nie może być nic innego jak mafia dawne strony. Widzowie, to będzie ogromny test dla tej jednostki, dlatego że Mafia Dawne Strony to jest jedna z najnowszych gier, które ostatnio wyszły. No i gramy oczywiście na najwyższych ustawieniach i zobaczmy, jak to wygląda. I spójrzcie na to. Słoneczna Sycylia jest mało słoneczna w tym momencie, ale jak to wygląda i jak to chodzi przede wszystkim. Zobaczcie, mamy włączone najwyższe ustawienia DLSS 4 i zobaczcie, jak płynnie i pięknie to chodzi. Ej, w tej grze możemy jeździć konno w ogóle. I dobra, przejedźmy się po okolicy, zobaczmy, jak to wygląda wszystko. Dobra, Glitcher powiedział, że gdzieś tutaj się ukryje, chociaż w Night City w ogóle go nie spotkałem i podejrzewam, że to jest chyba jakaś podpucha, ale przy okazji przetestujmy, jak radzi sobie komputer w najnowszej grze. Zobaczcie poziom szczegółowości. Widzimy każdy kamień, piękne promienie słoneczne. Dobra, to wygląda nieziemsko. Gra wygląda dosłownie przepięknie, chodzi bardzo płynnie, a jesteśmy, jak wspomniałem, na najwyższych ustawieniach, a komputer w ogóle się nawet nie męczy, wentylatory chodzą cicho, więc widać ewidentnie, że system chłodzenia AIO MSI MAG CoreLiquid A15 działa bez zarzutu. Ale dobra, muszę znaleźć glitchera, bo ma się tu gdzieś schować i mam mało czasu, jeśli mam go powstrzymać. I chwila!
Znowu się coś glitchuje.
Znowu się spóźniłeś.
Glitcher?
Wróć do VR-a.
Jak się znowu spóźniłem? I mam... Dobra, muszę wrócić znowu do VR-a. W takim razie zakładam znowu gogle. I czas zmierzyć się z glitcherem. Jak to nie zdążyłem? Przecież...
Znowu się spóźniłeś, a ja miałem wystarczająco dużo czasu, żeby wykorzystać moc twojego komputera i przenieść się do waszego świata.
Chwila, widzowie, czyli to wszystko był tylko podstęp, żeby zmarnować mi wystarczająco dużo czasu, żeby on mógł wykorzystać mój komputer i przenieść się do tego świata? Totalnie tego nie ogarniałem, ale dobra, zobaczmy, gdzie on jest. Jak mam się go pozbyć? Stary, w chacie jest glitcher, muszę go złapać, on całą energię pobiera. Jest, musisz mi pomóc. Stary, czekaj, stary, jak pozbędziemy się glitchera, to stary, internet będzie działał. Kurde, dobra, może glitcher nie wie, że ja go widzę. Tylko jest mały problem, bo nie widać go w kamerze. On zniszczy całą elektronikę w naszym domu. Glitcher, ogólnie widzowie, mam słabą baterię już w VR-ze. I zaraz przestanę widzieć glitchera i nigdy go już nie powstrzymam. Glitcher? Gościu! Czego ty chcesz, gościu?
Przejmę wasz internet i wszystkie komputery w waszym domu.
Nie ma opcji!
Teraz już mnie nie powstrzymasz.
Czemu to się tak glitchuje? Czy on jakoś hakuje, gościu? Nie, to się nie może dziać, widzowie. Chyba potrzebuję pomocy. Na dole jest Miłosz i Ernest, więc pójdę do nich, tylko oni mogą mi pomóc. Ale gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie jest glitcher? Czy on wyszedł na dwór? Nie ma po nim śladu. Gdzie on jest? Jest! Wchodzi do pokoju Miłosza. Tam są chłopaki. Ej, chłopaki, widzieliście glitchera? Ten gość, stary, ten gość, co się wyświetlił, jest przypał, bo stary, on się zrespił, jest na chacie, tylko w ogóle nie da się go nagrać na kamerę, stary, nie widać go. Wszedł dosłownie tutaj przed chwilą.
Brałeś swoje leki dzisiaj?
Stary, on wszedł dosłownie tutaj. Widać go tylko w goglach, ale nie da się go nagrać w ogóle na kamerze.
I co, teraz na kiblu może siedzi?
Stary! No stoi, stary glitcher tu jest!
Gdzie stoi? No ciekawe bardzo, gdzie stoi.
No jest tu!
Gdzieś tu?
Miłosz! Chłopaki, wy sobie jaja robicie, musimy... Dobra.
Że ja nim jestem, w sensie?
Nie, stary, dobra, zamykamy, musimy zamknąć kibel.
Nic się nie przejmuj, może zdejmij te gogle, to będzie
Chłopaki, chłopaki.
O!
trochę ci lepiej.
Ej, chwila, a czy ty nie grasz w grę jakoś z rozszerzoną
Chłopaki.
Chłopaki,
rzeczywistością?
A.
chłopaki, wy mi nie wierzycie. A serio, widziałeś glitchera, który...
Dobra, dodaj stary, ja zobaczę, czy jest glitcher.
Stary, już go tam nie ma.
I co, jest glitcher? Nic nie ma! Żadnego glitchera!
Chłopaki.
O, chwila, tu jest jakiś brzydal! Ale brzydal! <laughs>
Ja wam mówię, naprawdę, tu jest glitcher, chłopaki, na chacie. Uciekł najpierw do cyberpunka.
Oskar, znasz inne słowa niż glitcher?
On jest stary na chacie. Najpierw był w cyberpunku, stary.
W cyberpunku go zobaczyłeś?
Stary, no jest!
Gdzie jest?
No w salonie!
W salonie?
Stary, przed chwilą!
Widzowie, zobaczcie sami, co jest w salonie.
Stary!
No, gdzie jest?
No mówię ci, stoi tutaj!
Gdzie stoi?
Stary, no stoi dosłownie za tobą!
No, gdzie?
No stary, dosłownie tutaj!
Widzowie, widzicie sami, Oskara porąbało chyba. Ej, ale czekaj, jak masz takiego dobrego kompa, to możesz z niego streamować gierki, tak?
Właśnie, stary.
Więc streamuj, ja będę widział to, co ty widzisz na telefonie i zobaczymy, czy mnie wkręcasz. Ja myślę, widzowie, że on sobie pobrał jakąś zbyt realistyczną grę, że po chacie musi rozwiązywać zadania albo coś takiego, bo inaczej bym widział chyba tego glitchera. No co, kamera by nie widziała? Nie wiem, jak to działa. Dobra, odpalasz mi ten stream?
Dobra, już powinieneś mieć, stary.
Dobra, patrzę na telefonie. Tak, wszystko widzę.
Dobra, stary, musimy teraz go jakoś zwabić. Wziął się z kompa, no to w jakiś sposób musi być z nim powiązany. Czyli z powrotem przez kompa jakoś musimy go, stary, zgrać z tego świata. Nie wiem, stary, nie do końca to rozumiem. Ogólnie trochę mnie to przerasta.
Ale czekaj, to może on jest jakimś plikiem na kompie, może da się coś wywalić, stary. Bo jak ja walnąłem w klawiaturę, to chyba coś zainstalowałem przypadkowo ogólnie. To może da się to odinstalować teraz.
Stary, mam pomysł. Glitcher!
Glitcher! Skąd wiesz, jak on ma na imię?
Tak go nazwałem po prostu, stary.
Ej, Oskar! To są bloki z Minecrafta!
Stary.
Chyba zaczęło mi odwalać, też widzę rzeczy z gier w domu.
Nie, stary. To akurat one...
Aaaa!
Nie, one są prawdziwe, stary, one są prawdziwe!
Aaaa! Aaaa!
Ej, jest!
O, ej, widzę go! Teraz ci wierzę, Oskar!
O kurde!
O kurna, to była prawda. Co on robi w naszym domu?
I pytanie, czego on od nas chce ogólnie, bo no mówi, że jak nie zbudujemy VR-a i nie powstrzymamy go, to przeniesie się do świata rzeczywistego, no i stary trochę się przeniósł.
Czyli on chce twojego kompa, Oskar. I co, widzisz go gdzieś?
Glitcher, stary, jak nie opuścisz tego miejsca, to cię usuniemy. Znalazłem plik na kompie, który cię urodził i właśnie idę go usunąć. Stary, idzie, idzie.
Idzie?
Idzie za nami. Mam pomysł, zwabmy go do kopuły Miłosza. Z niej się nie da wyjść, ona jest podłączona i w jaki sposób go wrzucimy po prostu na kompa.
I stary, w kompie zrobisz pobieranie z kopuły rzeczy.
Tak! Tak, Glitcher, tutaj mamy wszystkie pliki już.
Ej, on na pewno twojego VR-a trakuje. Wrzuć tam VR-a, stary, i za nim pójdzie wtedy.
Dobra, stary.
Dobra, i chowaj się, chowaj się.
Tak. Chyba wszedł, co?
Dawaj. Ja będę trzymał drzwi, ty go zgrywaj.
Dobra. Mamy mega mało czasu. Jeśli on tu powstał, to jest tylko jeden sposób, żeby go zgrać z kapsuły. Kapsuła załadowana. Max. Ernest, trzymasz? Dobra, ładowanie i pyk. Dobra, stary, włączyłem proces zgrywania.
Ej, cały czas coś waliło w drzwi, ale przestało. Zrobiło się jakby spokojnie.
Patrz.
Ej, co?
O! Stary, ile dymu! Jakieś przeciążenie się zrobiło, myślisz, że...
No nikt stąd nie wychodzi, więc chyba się udało, Oskar.
O!
<coughs> Czekaj, spojrzę tylko, stary, przez VR-a. Nie ma go, stary.
No to udało się.
Czy udało się? Chodź stąd. O.
Tak, no wyjdźmy.
Stary, dzięki za pomoc. Nie zawracam głowy.
Zarąbiście.
W takim razie zobaczę tylko, jak to wygląda tutaj. Tak, proces grywania zakończył się pomyślnie. Mamy cię, Glitcher. Glitcher pokonany! O, wentylatory cicho, temperatura idealna. Wygląda na to, że MSI GeForce RTX 5070 12G Gaming Trio OC poradzi sobie z każdym przeciwnikiem i w realu, i w wirtualu. A wam, widzowie, dzięki za oglądanie tego odcinka. Koniecznie obczajcie link w opisie, w przypiętym komentarzu i do następnego.